Iwona Owsiana. Pamiętasz? Mężowi. Pamiętasz pierwszą miłość? To szczęście z serca płynące, okazaną sobie czułość i pocałunki gorące. Pamiętasz? Pierwsze słowo kocham, dotyk mych ciepłych dłoni. Poczuliśmy życia cel, że już nic się nie zmieni. Pamiętasz pierwszy taniec, gdy wirował z nami świat i tę miłość bez granic? Nie czujemy jej od lat. Pamiętasz? Spacery w blasku słońca, nocą wśród miliona gwiazd. Rozmowy trwające bez końca, gdy z naszych oczu jasny bił blask. Pamiętasz?